Dobra, stary, idziemy.
Cholera. No już! Idź, Nate! Będę cię osłaniać!
Otworzyć ogień!
Hej, tędy! Musimy stąd uciekać. Chodź!
Elena, barykaduj drzwi!
Mam!
No chodź!
Nate, nie damy rady.
Ruszaj!
Wow! A masz, sukinsynu. Chyba nam się udało. O, uważaj!
Mam cię!
No już, Jeff, dasz radę!
Nic ci nie będzie, że wyjdziesz z tego. Trzymaj się! O, cholera!
No już, tędy!
Otwórz bramę!
Uwaga! Elena!
Ej!
Nic mi nie jest!
Chloe, uciekaj!
Hej, tutaj!
Dawaj się.
Chyba sobie jaja robicie. No już, dawaj, po schodach.
Szybciej!
Nie. To ja się staram, jakbyśmy się 100 lat znali, co?
Bez stresu damy radę.
Ale on nie.
O nie, nie ma mowy.
Nie mamy wyboru. Nate.
Dawaj, Jess.
Dobra. Próbowaliście, ale to już koniec. On dalej z nami nie pójdzie.
Nie zostawimy go tu na śmierć.
On już i tak nie żyje i my też, jak się stąd szybko nie ruszymy.
To idź.
Tak, nikt cię nie trzyma.
Chloe.
Próbowałam uratować ci skórę, durniu.
Chloe? A co to ma być?
Przepraszam.
Rzućcie broń. Poważnie. Zabrać ją stąd. Jest ranna. Zabierzcie ją do pociągu. Nie do wiary. Nie mogłeś sobie darować, co?
No to jesteśmy kwita.
Raczej nie.
Więc ten Herlak to Drake. Przytargałeś go tu aż ze świątyni? Szkoda.
Nie!
A. Teraz gadaj, co znalazłeś w świątyni.
To właśnie, czego szukałeś. Okej? Wiem, gdzie jest kamień, ale nie uda ci się go znaleźć beze mnie. Wypuść ją. To zaprowadzę cię prosto do celu.
A, mój cień. To ty jesteś dziennikarką, co kąsa mi łydki. Módl się, żeby to nie był blef. Przeszukać.
Spokojnie. <laughs> Genialne, stary. Proszę.
Nie ma pan nic do zaoferowania, panie Drake. Wracać do obozu, przygotować się do wymarszu. Ty, za mną. Ty. Zajmij się nimi.
Nie ma sprawy.
Jak możesz pracować dla tego potwora?
Lepiej z nim niż przeciw, skarbie.
Więc to koniec, tak? Załatwisz nas zimną krwią?
Na to wygląda. Wstawaj! Powiedziałem wstawaj!
Uciekaj!
Zatrzymać ich! Tutaj! Już, już! Ty sukinsynu! Daleko nie uciekniesz!
Ha!
W porządku?
Ha!
Idziemy, idziemy!
Są strasznie blisko, Nate!
Nie zatrzymuj się!
Idziemy! Już!
Jasna cholera!
Ha!
Szybko! Tędy!
Nate!
Co ty robisz? Chodź!
A! A!
Mam cię! Chodź! Tędy! Na ziemię. Nic ci nie jest?
Tak, mam się super. A ty?
Do wesela się zagoi. Dobra.
O Boże.
Chyba ich zgubiliśmy. Nie powinienem był cię wciągać w tę awanturę.
Nie zrobiłeś tego. Sama tu przyszłam.
Nie. Mam na myśli, no wiesz, całą resztę.
Wiedzieliśmy, jaka jest stawka. Dobra, to co robimy?
Pójdę po nią.
No oczywiście, normalka. Ruszaj, rycerzu.
Czekaj, Flynn mówił coś o pociągu. Co oznacza, że mogli ją zabrać na stację kolejową tutaj. To powinno być w tę stronę, za tamtą wieżą ciśnień.
Nate, ona trzymała nas na muszce.
Wiem.
Miała zamiar pociągnąć za spust. Oni ją po prostu uprzedzili.
To skomplikowane.
Nie wątpię.
Flynn wiedział, że była ze mną. Wiesz, co się stanie, jeżeli Lazarewicz dowie się, że ich wykiwała?
Tak, widziałam jego rękodzieła.
Więc rozumiesz, że nie mam wielkiego wyboru.
Honor wśród złodziei?
Coś w tym stylu.
Naprawdę mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Nie mam zielonego pojęcia.
A, dobrze wiedzieć, że pewne rzeczy się nie zmieniają. Dobra, ruszajmy.
Co? O nie, nie, nie. Nie pójdziesz ze mną.
Nate, zamknij się. Dobrze? Musimy złapać pociąg.
Tam jest wieża ciśnień.
Tuż za tobą.
Rozejść się!
Czekaj tu.
Są wszędzie, uważaj.
Zawsze.
Znaleźliście coś?
Jeszcze nic.
Muszę znaleźć broń. Na razie.
Znaleźliście coś? Tu nic nie ma.
Na razie. No, od razu lepiej.
Ej! Tam są!
O, świetnie.
Nie! Chcesz trochę?
Jest czysto.
Dobra, chodźmy na wieżę ciśnień.
Musimy się tam dostać. Zrobiłem wrażenie? Załatwiając ich wszystkich?
Wrażenie nie jest tu chyba odpowiednim słowem.
Mam.
Widzisz coś?
Tam jest drabinka, ale do niej nie dosięgnę.
Dobra, poczekaj moment. Okej. Ugh.
Jak się tam dostaniesz, zepchnij ją do mnie.
Ha! Ugh. Proszę bardzo. Zobacz, co znalazłam. No proszę.
Co się stało? Zamknięte?
O, zamknięte. Wiesz co? Pewnie są zablokowane z drugiej strony.
Dobra, poszukam innej drogi. Odblokuję je.
Dobry pomysł.
Lata spędzone w cyrku wreszcie się przydały.
Bardzo śmieszne! Może i jestem z cyrku, ale to ty jesteś za kratami. Ha!
Hej, jak ci poszło z drzwiami?
Cofnij się!
No prawie!
Proszę bardzo, spróbuj teraz!
Dobra. Ach! Jestem pod wrażeniem. O nie, mamy towarzystwo!
Cholera!
Są tam po lewej! Są tam po prawej!
Z lewej, z prawej są wszędzie! Wow! Wow!
Więcej się podkrada!
Mam! Cholera! No dawajcie! Mam ich, to chyba wszyscy!
O nie! Popatrz do tyłu!
Nie poddają się! No już!
Osłaniam cię! Ach, masz! Użyj tego!
Jasne. No, to lecimy.
Idealnie.
Nieźle jak na przestarzały model.
Czekałam na to.
Ładnie, jesteśmy przy wieży ciśnień.
Dobra, udało się. Nie wychylaj się.
Ech. Powiedz, że masz plan B.
Pracuję nad nim. Tam jest. Mają Flynn.
Wahasz się?
Nie. Okej. Wkrótce ruszają, więc musimy się pośpieszyć. Zejdę tam sam, okej?
Nate!
Zaraz, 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 posłuchaj, nigdy mnie nie słuchasz. W międzyczasie pójdziesz tam i zwędzisz dla nas jedną z tych pięknych terenówek.
Terenówek?
Będziesz kierowcą. Ja się zakradnę, zabiorę Chloe, a ty zjawisz się tuż za mną.
W samochodzie?
W samochodzie.
Nie ma sprawy. Kumasz?
Kumam.
Idź!
W porządku?
Tak.
Dobra, ostrożnie.
Dobra. Zobaczymy się. Jak...
A, uwielbiam zapach bocznic o poranku.
Dobra, wystarczy. Dobra. Spróbujmy się przyjrzeć. Tam jest pociąg. Jak mam się tam dostać do cholery? Musi być jakieś wyjście. Może go uruchomię.
Przemyślałem tego! Brawo, Nate. Ta, na bank nikt tego nie słyszał. No świetnie. Tego mi było trzeba. Nie żyjesz, Drake! Spóźnię się przez was na pociąg, dupki! No już, Elena, gdzie jesteś? Przestańcie strzelać! Cholera. Pociąg. Dobra, gorzej już być nie mogę. Cholera. Dobra, tego mi trzeba. Głupi i głupi. Pociąg odjechał, jest w nim Chloe, a Elena przepadła bez śladu. Teraz jeszcze te dwa mutanty. W samą porę!
Skakuj! Szybciej!
Jedź, jedź!
No i jak? Masz może plan C?
Tak, gaz do dechy.
Co?
Muszę się dostać do pociągu.
<laughs> Zwariowałeś?
Podjedź bliżej, żebym mógł wskoczyć.
Mam odpowiedź na swoje pytanie.
Gazu!
No, to jak chcesz wyciągnąć ją z pędzącego pociągu?
Nie planowałem z takim wyprzedzeniem.
<laughs> Pewnie, że nie.
Dobra, dobra, przygotuj się.
Uważaj. Poczekaj, jeszcze chwila.
Właśnie.
Teraz! Skacz!